Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zmienić struny w gitarze. Na potrzeby filmu ściągnąłem w moim guitalele struny. W guitalele się ściąga, zakłada strunę tak samo jak w gitarze klasycznej, więc nie będzie problemu. Do zmiany strun będzie nam potrzebna taka maszynka, ale da się obejść bez niej. I oczywiście struny. I do niektórych gitar też się przyda widelec. Później wytłumaczę dlaczego. Chciałabym jeszcze dodać, że na górze trzeba po prostu, jeśli po prostu chcecie zmienić struny, to najpierw trzeba odkręcić na górze. Ale dobra, zacznijmy od tego. Pierwsze co, strunę trzeba przełożyć tutaj przez taką dziurkę. Tu się znajduje taka dziurka i przez nią trzeba przełożyć strunę. Ja kiedy wymieniałam pierwszy raz sobie strunę, to strasznie się stresowałam, że coś zepsuję, ale nie ma co się stresować. Dobra, przełożyliście strunę. Krok pierwszy wykonany. Krok drugi. Trzeba zrobić taką pętelkę. Wziąć strunę i tutaj zrobić taką pętelkę. Proszę. Ma takie coś wam wyjść. Pętelka. Potem trochę zaciskacie. I kiedy zostaje takie małe kółeczko, robicie drugą pętelkę. O, coś mi nie pykło. Dobra, jeszcze raz. Tutaj sobie przełożę tą strunę. Pierwsza pętelka i druga pętelka. I po zaciśnięciu powinno wyjść wam coś takiego. Teraz pokażę wam na górze. Dobra, teraz tak. Musimy nałożyć tutaj na siodełko strunę i przełożyć. I teraz musimy pociągnąć z całej siły. Tylko nie za mocno, żeby struna znowu nie pękła. I teraz zaczynacie kręcić. Tym guitalele akurat by było inaczej zakręcone, bo są dwa sposoby, ale ja wam przedstawiłem najprostszy i najbardziej skuteczny sposób. Kręcicie. I teraz właśnie za pomocą tej maszynki, o, bierzecie i kręcicie szybciej, tak żeby wam ręka po prostu nie odpadła.
Gitara też czasami wydaje jakieś dziwne dźwięki, ale nie przejmować się. Robić to w miarę powoli i delikatnie. I sprawdzajcie poziom nastrojenia, czyli szarpcie sobie po prostu za strunę, tak żeby znowu wam nie pękła. Polecam od najgrubszej struny E zacząć, ponieważ na dole można potem wziąć tą strunę i zaraz wam pokażę. Oczywiście tutaj są struny z innych wiązań, ale zostanie wam takie coś i będziecie mogli po prostu zacisnąć i zakręcić to, żeby tak się trzymało. I to można zrobić takie piękne wiązanie. Zaraz wam pokażę. Ja se struny wymieniałam i mniej więcej tak mi to wyszło. Jak na pierwszy raz to mi ładnie wyszło. Tak uważam. Jeśli wymieniacie wszystkie strony, to jest bardzo długi czas i kiedy nastroicie, to instrument musi się trochę oswoić z nową struną i przez tak kilkadziesiąt dni po prostu będzie się rozstrajać. Można też zrobić to w sposób, że po prostu dociskać na wysokich progach i stroić cały czas, aż po prostu się struna nie spoi, ale moim zdaniem nie jest to za dobry pomysł. Dobra, yy, na gitarze klasycznej, a w moim przypadku guitarlele się udało, więc teraz Wam pokazuję, jak zrobić na gitarze akustycznej i elektrycznej.
W moim wypadku mam chyba najbardziej pros- prosty sposób. Po prostu trzeba przełożyć struny od dołu do góry i po prostu nastroić. I to w sumie jest wszystko. I teraz wam wytłumaczę, do czego był widelec. Bo niektóre gitary... Poczekajcie. Niektóre gitary w tych... Tutaj mają takie kropeczki. I po prostu widelcem trzeba to delikatnie podważyć i wyjdzie taki cosiek i przez to wyciąga się tą strunę. I potem tam się wykręca, wkłada z powrotem, ten, ten cosiek się wkłada i trzeba tam stroić. I tak właśnie w gitarze akustycznej, a teraz w elektrycznej. Ja mam ukulele elektryczne, więc po prostu wystarczy wziąć, rozkręcić tutaj, ściągnąć strunę i z tyłu mam, o, struny trzeba tędy przełożyć. Wychodzą właśnie tędy. O, tutaj. I tędy. Tu. I to tyle. Postanowiłem, żeby, że jeszcze wam pokażę to wiązanie. Dobra. Prze- przekładacie. Przekładacie i bierzecie tutaj, o, w taki sposób, tędy. Wyciągacie O, tak to powinno teraz wyglądać. Przekładacie tędy, tędy i jeszcze raz przekładacie. O tędy. Tutaj o. Przekładacie. I proszę. Na mostku będzie trochę inaczej wyglądało to wiązanie niż tak o, ale właśnie tak się wiąże. Dobra. Przepraszam, jeśli w niektórych momentach poradnik był nieczytelny czy coś, ale nie wiedziałem, jak w inny sposób to przedstawić. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do obejrzenia moich wcześniejszych filmów. Jeśli chcecie, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i to tyle. Bajo!